Siemanderko, hej, cześć i czołem, witajcie, siema z rana, to jest The Forest, <clears throat> który ma nowego save'a. <clears throat> Chciałem to zataić. Dlaczego ma nowego save'a? Dlatego, że z wielu przyczyn. Po pierwsze, bo tam nie było co stracić. Jakoś mapa była dziwnie przeklęta. Nie układało mi się tam nic. Dodatkowo jeszcze ktoś mnie zaczął posądzać, że ja budowałem tak samo jak i Samu, chociaż ja nie wiem, jak on budował. To raz. Dwa to to, że po tym jak stwierdziłem, że się stamtąd wyprowadzę i zbuduję sobie obóz gdzie indziej, to będzie tak, że znaczy tak było, no faktycznie wyprowadziłem się, zrobiłem sobie obóz gdzie indziej, potem nie było mnie tydzień, a jak wróciłem i spojrzałem na YouTube'a, to zauważyłem, że o, taki traf, dziwny zbieg okoliczności, Samu sobie wybrał to samo miejsce, które ja już miałem zabudowane na swój schron, więc stwierdziłem, coś z tym trzeba zrobić. Trzeba być oryginalnym w takim stopniu, żebym był z siebie zadowolony, żebym nie był powtarzalny przede wszystkim, bo ja nie lubię, naprawdę nie lubię, jak mi ktoś tak pisze, bo wtedy <laughs> jeszcze podkręca moje, jakby moją ambicję i ja chcę wtedy stać się jeszcze lepszym człowiekiem, jeszcze bardziej kreatywnym i udowodnić, że się mylił. Więc stwierdziłem, że skoro jestem budowniczym, to będę głównie nastawiony na budowanie. No i oczywiście poniekąd gdzieś tam będziemy te odcinki jeszcze upiększać. Będziemy jeszcze upiększać, wiecie czym? Survivalem raz na jakiś czas. Teraz tak, troszeczkę się pobawiłem, nie będę ściemniał, troszkę się pobawiłem po to, żeby zaznajomić się z tymi blueprintami, żeby wiedzieć, które, kiedy warto jest stosować. No i troszeczkę wiem, niż wiedziałem ostatnio. Dlatego będę troszeczkę mądrzejszy teraz. O, okej. I pierwsze, co zrobię, to zaprezentuję wam sposób na ścinanie drzew, o którym być może nie wiecie, lecz starzy wyjadacze deforestowi może jednak już go znają. Kto wie, no może to ja jestem taki zacofany. Ale poznałem fajny sposób na cięcie drzew 2 razy szybciej, niż robi się to normalnie. Dlatego też prezentuję wam sposób na ścinanie drzew, wersja ultra szybka. Połowa szybsza.
Nie wiem, wiecie co, bo to jest, powiem tak, to jest trochę uciążliwe ścinanie, bo... O, ale chwyt, <laughs> widzieliście to? To był chwyt mistrzowski. Proszę bardzo. Ile ja mam zebrać? 11 logów. To sporo jak na parę tych. Parę półbelek <clears throat> podestu. Co jest? Tylko dwa te? Jest jeszcze jedno. Okej. No, więc tak, przebyłem sporą drogę, powiem wam szczerze, od momentu, kiedy ostatnio nagrywałem The Foresta. Oj, swędzi mnie nos. Ojej. <clears throat> Trochę sobie pograłem, wiecie, naprawdę trochę sobie pograłem, nie mogę oszukiwać, że nie. I próbowałem wielu różnych wariacji dotyczących właśnie grania. I już wiem, co chcę tu robić. Dlatego myślę, że teraz będzie tylko lepiej. Ba, mało tego, stwierdziłem, że nie będzie żadnej spinki, bo troszeczkę się spinałem, żeby <clears throat> content był odpowiedni. Ale to chodzi o to, żeby mi gra sprawiała przyjemność, a jeżeli tak jest, to przyjemność sprawi również i wam. A jeżeli nie, to znaczy, że nie pasujemy do siebie. Musimy ze sobą zerwać. No cóż, tak to w życiu bywa. Czasami trzeba z czegoś zrezygnować, żeby potem było lepiej. Ile jeszcze? 4 sztuczki. <clears throat> Coś mi gardziółko nie chce <clears throat> współpracować. Za mało kawy. Strasznie szybko się męczy przy tym, co? Ale za to 2 razy szybciej ścina. No, coś kosztem czegoś. Na poprzednich wersjach Foresta, dopóki jeszcze męczenie się nie było zupgrade'owane. Bam! Kolejny piękny strzał i złapany na klatę. Nie dostałeś w łeb, piczu, tym razem. Super ci to idzie dzisiaj. Naprawdę powinieneś zacząć grać w baseball, a nie w bieganie po lesie. <clears throat> Survivaling nie jest w stanie ci zagrozić. No i bajka. I teraz mogę sobie wchodzić tutaj na statek. Raz na jakiś czas będę przychodził tutaj zrefilować zapasy ukochanej sody. <clears throat> Proszę bardzo. Jak nie baseball, to golf. Wszystko dobrze mi wychodzi. Mistrz sportów w najlepszym wydaniu. Druga sprawa to jest oczywiście jeszcze bardziej ukochany shelter, który być musi. <clears throat> Bez niego to wiecie, można sobie co najwyżej siusiakiem się pobawić.
<clears throat> Dopiero co wstałem, gardło daje mi naprawdę czadu. Nie rozgrzało się jeszcze. Żadnego loda jeszcze nie zjadłem. Kawy nie dopiłem. No i taki jest oto efekt, panie Piczu. Najpierw musisz pierdyknąć ze dwie arie operowe na rozgrzewkę, zanim zaczniesz nagrywać. Wtedy twoje gardło będzie w stanie robić rzeczy naprawdę nadprzyrodzone. A nie ty na zimnym silniku zasuwasz. Kucaj, kucaj, kucaj. Tak, trzeba kucnąć. Trzeba patrzeć się tak, żeby 1/3 monitora zajmował pień. No i wyczuć moment, kiedy on cały czas macha, a nie tylko jednorazowo tam. Uhu! Ale te dzisiaj kłody fruwają, normalnie się czegoś się najadły. Czegoś się najadły, albo woda tutaj taka gazowana płynie w podziemiach. Jest. Jest, tu się schowałaś, myślałeś, że cię nie zobaczę, ty. Myślałaś, że cię nie zobaczę. Ile tu potrzeba tych logów na litość boską. Że one nie są wcale takie małe, jak się je zbiera. Jeszcze 3, no. A kurwa, bo tutaj 4 drzewa potrzebowałem na zrobienie sheltera takiego, wiecie, podstawowego. A teraz patrzcie, jak się robi 2 drzewa naraz. A, nie chcę. O, o, o. Nie kucaj, kucaj, Rysiek. Nie kucaj. Jak mówię kucaj, to kucaj. I mi się tu proszę nie stawiać, bo to ja jestem tutaj panem. Czasami zahaczy, no ale to jest... O nie! Halo, nie, nie w prognozie pogody dzisiaj nie było burzy. Dobra, proszę bardzo. Premiera. O skurwesyn! Jeden z drugim bażanty. Sorry, wystraszyłem się, musiałem przekląć. Idźcie w ciul, ja dopiero zacząłem grać. Idź, draniu. O, jeszcze ptaka zabiłem, sorry, ty. Wróbelku, elemelku. Weź, gąsie, pójdziesz mi stąd, nie możesz mi tutaj teraz przeszkadzać. Idźmy, bo jak cię kołkiem pizgnę w odbyt, to ci się okupacja przypomni. Pójdziesz mi stąd. Co za nieludzie. Gdzie jest mój samolot?
Pójdziesz ty jeden z drugim. Bażanty jedne będą mi tu teraz przeszkadzać. Jeszcze się nie zdążyłem Wypier do siebie. Masz swoje namiociki? Baw się nimi. Ilu mnie tu atakuje? Bu! I japa na podłodze. Już, żryj. Żryj, zasrańcu, nie będziesz mi się tutaj panoszył. Ło, poniosło mnie. Następny, chcesz pomścić kolegę? Zaraz będziesz leżał obok niego, frędzlu. Co, myślisz, że raz mnie uderzysz, to będziesz cwany? Chodź tu. Do jaskini pierścionka pilnować. Dobra, retreat, retreat, uwaga. Get back to base. O, adrenalina skoczyła. Dobra, jeszcze zjem sobie batona. Tak, po tych batonach coś tak napiernicza. <clears throat> Gdzie on jest? Głowa ci odpadła? Tak. Dobra, uwaga, rąbanko. Mało to humanitarne, ale za to bezpieczne. Człowiek przynajmniej spać może spokojnie. No chodź, porąbańcu. Chodź, porąbańcu, gdzie jesteś? Zobacz, zobacz, jak cię kroję, człowieku, jak kajzerkę rano. Zobacz. Nie będziesz mi tu przeszkadzał w nagrywaniu odcinka. Idziesz mi stąd. I fatality. No chodź, chodź, chodź. Do twojego poziomu się zniżę. Zobacz, jak trzy szoty wyrwał w ciągu jednej sekundy. Dobra, uwaga, uwaga. Refill energy. Quickly. Zabawny jesteś. Wiecie co? Czasami mnie irytuje, że ten frędzel, który dźwiga tą siekierkę, on po prostu chwilami nie ma siły machać. W sensie... Ojej, przepraszam. W sensie, że macham, znaczy naciskam, a on nic. Ile ci jeszcze potrzeba? Stary, wszystkie zęby już zgubiłeś. No. I teraz się narąbiemy. Och, prosto w oko. Och! Och tak. Dawaj tę głowę. Będę ją gwałcił codziennie rano. Nie, to było niesmaczne. Dobra, tym patykiem. I tym, i tym. Aż twoja głowa nie będzie niczego przypominała. Wow, co za emocje. Proszę państwa, co za emocje. Czego mi tu jeszcze brakuje? No tak, jeszcze drewna ci brakuje. Dobrze, że chociaż ściąłem. Co z tego, że się już pogubiło? Wow, kto by myślał? To miejsce naprawdę jest creepy. Sąsiadów mam niewąskich. Dobra, a kamienie widzieliście? Może twoją głową zastąpię kamienie, co?
Na pewno ta głowa odpadła? Nie ręka. Główka, o tak. Widzę już główkę. U, tylko główkę. Give me some stones. Jest. Thank you. Thank you. Ciach, proszę bardzo. I od razu. Control save. Ciach. I można powiedzieć, że jestem bezpieczny. Teraz, jak już zarżnąłem moich wszystkich sąsiadów i mogę czuć się naprawdę jak na bezludnej wyspie, a przynajmniej no bezludnej to na pewno, bezpotworowej to już tutaj bym polemizował. Stanę sobie na tym oto pieńku, który mnie z siebie zrzucił właśnie, bezczelny drań. No, na pieńku powiedziałem, nie pod pieńkiem, nie obok pieńka, na pieńku. Ciach, proszę bardzo, jak ten pan burmistrz na przemówieniu. Rozejrzę się dookoła i stwierdzę, że gówno widzę. Tak wielkie, że chyba dom bym z niego mógł zbudować. Dobra, tutaj dużo tego leży. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sporo, sporo, więc skorzystając z okazji, że mam tu parę kawałków, rozpalę ognisko. Ognisko nie ma nic wspólnego z tym drewnem, które tam leży. Ciach. I znowu kamienie. 7. Ja nie udźwignę tyle. Jeden kamień, drugi kamień. Zobacz, trzeci. Patrz, jak ich szukałem, to ich nie było nigdzie. Dopiero jak są potrzebne, niepotrzebne, to się znalazły. Zobacz, jest, patrz, gdzieś ciach, już masz 4. Kurde, więcej niż grzybów. Nie, ten to za mały jest, zdecydowanie za mały. Czy to jest plaża? Excuse-moi, czy to jest plaża? Tak to wygląda. Patyczek schowany w pieniu. W pieniu. <clears throat> Pyk. Kolejny kamyczek. Tururu. Belko, dlaczego ty mnie tak tutaj blokujesz? Jest. 5 kamieni. Dobra, czyli widzę, że... O, tutaj są. Dobra, czyli muszę udać się w tym kierunku. W tym kierunku. Pamiętaj, skąd przyszłeś. I wrócisz, że tam, bo tam były kamienie. Proszę bardzo. Jeden kamień, drugi kamień. Wystarczy, ale tutaj jeszcze dwa są.
Kamieni ci u nas dostatek, zobacz, gdzieś, ale obryw, ale piękne miejsce na domek. Ja pierdzielę, ale widok. Zaraz sobie kabinę zbuduję, wow. Zaraz zbuduję sobie tam kabinkę. Odpalamy sprzęta. Tak, podpalmy ten kamień. Czary mary. O! Nie zapaliło się. Aha. Beautiful szwagier. No masz już full service. Nie musisz się teraz bać o siebie. Zobaczcie, te kamienie się pokazują. Widzicie? One się, <clears throat> że tak powiem, respawnują raz na jakiś czas. No, od razu się ciemniej zrobiło, jak to ognisko rozpaliłem. Zobaczcie, ale mamy piękne miejsce tutaj na kabinkę. Normalnie, jaki ze mnie harcerz survivalista będzie, jak tu zamieszkam. Gdzie to było? Gdzie to było? To było tu, w tej kierunku. W tej kierunku było tu. No jak tu, że jest pięknie. Matko Bosko. Oho. Myślałem, że kolacja przebiegła. <clears throat> No, o, jest. Gdzie jesteś? Kurde, jak jest ciemno, nie widzę cię. Pokaż, pokaż swój pancerzyk, misiu. Szybki był. Dosyć mam już tych Milky Wayów i Snickersów. Pokaż się! <clears throat> Już dawno go tu nie ma. Stoi gdzieś tam pewnie z boku i się śmieje z tego idioty. Królik! Był. To znaczy, że tam są kontenery, ale już noc nadchodzi, ja już idę spać. Kurde jego mać. <clears throat> Druga pierwsza noc zaliczona. Można by rzec, że wyszła bardzo fajnie. Dlatego też ja się cieszę, że tu jesteście. Dziękuję wam za uwagę. Jeżeli dobrze się spiszę, to nazbieram drewna trochę na następny odcinek, a jeżeli nie, to znaczy, że się opitalałem. Tymczasem idę sobie w tym zajebistym, klimatycznym miejscu spać. Kurde jego mać. I widzimy się już w następnym odcinku z The Forest. Jeżeli wam się podobało, zawsze możecie zostawić lajka, ponieważ dzięki temu, że jest ich więcej, jest kolacja. Tym razem nie uciekniesz. A może i uciekniesz?
Uciekł. Dobra, no nie będę dzisiaj jadł. <clears throat> Mam batony. Im więcej lajków, tym lepiej, bo tak się już przyjęło. <laughs> Jebać te lajki. Kolejny odcinek, co dzisiaj mamy? Wtorek. Kolejny odcinek we piątek. Także do zobaczenia. Siema, nara, pa.